Z tej strony Max Games. Dzisiaj sobie pogadamy o wiadomościach z piłki nożnej. Z serii, na którą tak długo czekaliście. Oczywiście zacznijmy sobie od fajnego tematu, że... Znaczy, no, może tak powiem. Subskrybujcie kanał. Będę, będę wam bardzo wdzięczny i lajkujcie. Odcinki też są z Brawl Stars, oczywiście. Dobra, to my zaczynamy od zwycięstwa Liverpool dwa jeden nad Leicester City. Yy, Przypominam, że w niedzielę dwudziesta czterdzieści, chyba jutro, tak? Tak, Inter Mediolan Juventus Turyn, więc ciekawy meczyk. Ale wracając do Liverpoolu, dwa jeden po golach Sadio Mane i oni się w ostatnich minutach oczywiście uratowali, ale nie wiem, kto tam tę bramkę strzelił, ale dobra. Tak czy siak dwa jeden dla Liverpoolu. Piszcie w komentarzach, czy wy lubicie Liverpool. Oczywiście Real Madryt wygrał nad Grandą C F, czyli Beniaminkiem cztery do dwóch, gole druga minuta Benzema, czterdziesta piąta minuta doliczony czas Hazard, sześćdziesiąta pierwsza minuta Modric, dziewięćdziesiąta doliczony czas James Rodriguez, później Niemcy, Bayern Monachium, Hoffenheim, Hoffenheim. Spotkanie Bayern Monachium Hoffenheim w niemieckiej Bundeslidze odby, odbyło się, jak już wiecie, dzisiaj, czyli w sobotę piątego października. Jak się to zakończyło? Yy, nawet sprawdzę. No, tam chyba pamiętam, coś tam oglądałem ten mecz. Jak patrzyłem, to było chyba zero zero. Teraz wynik to mamy... Już sprawdzam. No nie wiem, nie wiem. Ale chyba Bayern wygrał, tak mi się wydaje. Przepraszam, ale chyba Bayern wygrał, tak myślę. Mm, dobra. E, tutaj y, też Hiszpania. Ludzie z błota na szczycie, czyli Granada rozpoczęła rozgrywki najlepiej w historii klubu. Utalentowany szkoleniowiec Diego Martinez ma kolejny cel. Zatrzymać Real Madryt. A to już wiadomość wcześniejsza, bo jak wiemy, Real Madryt wygrał tak czy tak. No, ale tam Granada to jest Beniaminek, więc też trzeba podkreślić. Może F jeden, F jeden. Coś tam, jakieś dwie wiadomości wam powiem.
Jakieś takie... No, Williams coraz gorszy, to chyba każdy z was wie. Sytuacja w Williams, w Williamsie je, jeszcze nigdy nie była tak zła. Robert Kubica zaczyna otwarcie mówić o problemach zespołu. No to, to, to nie jest dobra wiadomość. Dobra, tyle wam powiem z tego sportu. Może jeszcze P K O Ekstraklasa. Pogoń przegrała u siebie z Rakowem. Nie no, to, to trochę głupio. Bo, no dobra, Wisła. Wisła Kraków. Yy, Lech Poznań, Wisła Kraków. Yy. Yy, też dzisiaj był. Nie wiem, jak się skończył, bo to jeszcze nie podali. Łukasz Fabiański czuje wielką frustra- flu- frustrację. Słyszeliście może niedawno było coś o tym, że Lewandowski spudłował na pustą bramkę? Zobaczcie to sobie, jak możecie, na Eleven Sports w magazynach jakichś. Real sam zrobił sobie pod górkę świetny mecz na szczycie. No to Włochy może teraz. Skromna wygrana z Pal, cały mecz Recy. No, no to Arkadiusz Reca to dobrze zwiastuje przed meczem Polski, który się odbędzie chyba ym, jakoś tak za tydzień, w piątek albo w sobotę, nie wiem dokładnie tego. Ym, dobra, ym, co mogę jeszcze więcej powiedzieć tutaj? Ym, może zrobimy tak, y, że na przykład... A nie, to jeszcze coś znajdę, na jakąś fajną wiadomość tutaj. Leganes y, może znaczyć taki zespół w lidze hiszpańskiej wciąż na dnie. Kolejka, po, kolejna porażka ogórków. No oni się tak nazywają. No to słaba sytuacja dla nich. Klęska Tottenhamu. Dramat Lorisa. O kurczę, jakaś kontuzja. To nie są najlepsze dni Tottenhamu po porażce w Lidze Mistrzów z Bayernem dwa siedem. O, słyszeliście to? Bayern wygrał siedem dwa. Zespół Mauriciego Pochettino doznał bolesnej klęski. Tym razem na wyjeździe uległ dryfującej tuż nad strefą spadkową ekipie Brighton of Albion. Co tam dalej? zero trzy zero dwa. Wynik nie jest jeszcze nawet rzeczą najgorszą. Bardzo poważnej kontuzji nabawił się bowiem Hugo Lloris i prawdopodobnie czeka go kilkumiesięczna przerwa. No to jest ten mistrz świata z dwa tysiące osiemnastego roku. Oni przecież byli ostatnio jeszcze w finale, więc trochę to też tak dziadowsko. To za lidera defensywy. Tutaj yy, o Górnik Zabrze mówimy. Rywalizują, trzej piłkarze rywalizują grę na środku obrony w zastępie Bochniewicza. Nie wiem, czy interesujecie się Ekstraklasą, jak coś to tam mówcie.
O, Lechia Gdańsk, tak? W sobotę Michał Nalepa załamał nos. Nie chcielibyście chyba tego doznać, ani ja. Współczuję, ale znalazł się w kadrze na spotkanie z K G H M Zagłębie Lubin. A, bo Zagłębie, no tak. Dobra. W dzisiejszym odcinku to będzie już na tyle. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podobało. Takie wiadomości będą się pojawiały częściej i dziękuję wam za to.